Chodzi o y, ankietę na przykład. Czy, czy, po aferze, czy po aferze premiowej tak samo kibicowi będzie się oglądało reprezentację? Tak, nie, nie mam zdania. Myślę, że to by było bardzo ciekawe, co ludzie myślą.
A ty jak do tego podchodzisz? Bo pojawiają się też takie głosy wśród kibiców. Ja je poniekąd rozumiem, ale no serce mi podpowiada coś innego. Pojawiają się na, no mianowicie takie głosy, że może już warto postawić grubą kreskę, nie wracać do tego, skupić się na nowym cyklu, na nowych eliminacjach.
Tak, na czacie też są, skończcie już z tymi premiami, nowy rozdział i tak dalej. Niektórzy tak piszą, bo niektórzy...
No właśnie, ja jestem ciekawy, jakie są proporcje, no jestem ciekawy, jakie jest twoje zdanie.
Znaczy ja myślę, że chcąc nie chcąc, to i tak się będzie ciągnęło, tak? Bo wystarczy, że po dzisiaj, znaczy wczoraj powiedział to Skorupski, a jutro powie to ktoś inny i to i tak się będzie ciągnęło. Ja to tylko się boję, że reprezentacja jest taka, no po, trochę z tego co słyszymy, pogrupowana, tak? I żeby coś nie odbiło na wynikach, no mam nadzieję, że nie.
No to zróbmy taką ankietę, jeżeli możemy.
Zróbmy, prosimy naszych realizatorów, czy dalej będziesz pełnym sercem kibicował reprezentacji Polski po tej aferze premiowej?
Znaczy to jest, to jest pytanie takie dziwne.
Tak, nie, bez znaczenia.
No ja bym, ja bym bardziej zrobił, czy, czy troszkę zmieniasz stosunek do reprezentacji, albo czy, czy nie wiem, czy ta miłość się zrobiła trochę letnia po, po, po sprawach premii.
Ale jakoś musimy sformułować pytanie. To jak, jak...
Czy kochasz tak samo, czy kochasz trochę mniej? <laughs>
A, ta, a takie pytanie do was, czy, wy, czy wy, wam się będzie tak samo oglądało, czy jednak taki trochę dystans będziecie zachowywać do tego wszystkiego?
Ja, ja chyba, no nie sposób na przykład się obrazić na reprezentację. Dalej będziemy oglądać, Mati dalej będzie komentował, zaczynając od meczu z Czechami.
Czy kocham, kocham reprezentację, ale, ale ja, ja czuję straszny niesmak. Może ja jestem starej daty człowiekiem, natomiast nie chcę już tutaj powtarzać yy, tych kwestii takich pełen, pełnych patosu i, i patriotyzmu, że zawsze mi się kojarzyła to taka drużyna, która jest poświęceniem dla każdego Polaka, a każdy Polak jest w stanie wielu rzeczy sobie odmówić i poświęcić się, żeby kibicować reprezentacji. Jakby zmierzam do, na przykład ja zawsze zmierzam w stosunku, w kierunku własnego dzieciństwa, jak gdzieś z kolegami jechaliśmy z Dębicy pociągiem osobowym na Śląski przez sześć siedem godzin, bo nas nie było stać na pociąg pospieszny, szliśmy na mecz. Po meczu wracaliśmy, przyjeżdżaliśmy o piątej rano jako, jako bardzo młodzi ludzie, żeby tylko zobaczyć reprezentację. Nie, nie, było, nie miało znaczenia, że jesteś zmęczony, że jesz byle co, albo że nie jesz nic, tylko, tylko przyjeżdżasz na mecz z reprezentacji. Tak sobie wyobrażam, że, że to jest taką, taka drużyna, która powinna być niczym nieskażona. Ona może wygrać, przegrać, zremisować, ale powinna się ją, powinno się ją kochać miłością czystą i ona też miłością czystą powinna darzyć kibica, jakby w każdym aspekcie.
Jeżeli mnie pytasz, czy, ja, czy, czy się zmieni mój stosunek, to też odpowiedzi nie ma jednoznacznej, bo ja oczywiście będę kibicował reprezentacji Polski, jak wygra najbliższe mecze z Czechami, z Albanią, to będę się z tego powodu bardzo cieszył. Natomiast y, jestem y, bardzo zasmucony i rozczarowany postawą zwłaszcza najstarszych reprezentantów Polski, zwłaszcza tych ludzi, którzy e, zarządzają reprezentacją Polski, jeżeli tak mogę powiedzieć. Wiadomo, no chodzi o, o, o grupę najstarszych zawodników, najważniejszych piłkarzy, dlatego że Wykazali się klasycznym brakiem cywilnej odwagi, tchórzostwem, licząc na to, ale żeby nie było, podobnie jak, jak premier Rzeczpospolitej, który uznał, że sto innych spraw e, przykryje sprawę premiową, że jak zostanie złożony na ołtarzu Czesław Michniewicz, który oczywiście też mylił się w wyżej, wyżej wymienionej sprawie, jak się okazało po wywiadzie Łukasza Skorupskiego, ale to jest takie działanie takie typowo politykierskie, to znaczy kolejne afery przykryją tę i już wszyscy o tym zapomną.
Znaczy, to są,
No niestety nie.
znaczy wiesz, użyłeś słowa mylił się, a tak naprawdę wydaje mi się, że no, miał, do, miał, miał dokładną wiedzę na temat tego, jak to wyglądało Czesław Michniewicz.
Niestety nie zapominają. No tak, tak, to, to jest złe, złe słowo. Tak.
Wydaje mi się, że wybrał po prostu drużynę, wybrał dalszą pracę z tą drużyną, bo wtedy, kiedy udzielał tego wywiadu Jackowi Kurowskiemu, wydawało mi się, mu się, że dalej będzie pracował, a gdyby przedstawił kulisy tego wszystkiego, no to ta praca byłaby z tą szatnią mocno utrudniona. No, z jednej strony ktoś może powiedzieć, że Michniewicz jest jedynym, który odpowiedział za tę aferę tak naprawdę i poniósł jakieś realne konsekwencje. Z drugiej strony też nie do końca zachował się fair, wybierając, kładąc na szali jedno albo, albo drugie.